Witam serdecznie, drogie panny, na moim kanale. Miło mi Was widzieć, miło mi Was gościć. Dla tych wszystkich panienek, które ze mną są, czy od dłuższego czasu, czy może dopiero od niedawna, czy może właśnie od teraz, to wszystkiego, wszystkiego dobrego Wam życzę i bardzo Wam dziękuję za wsparcie w postaci tego, że jesteście ze mną, że subskrybujecie mój kanał i pokazujecie mi, że ja mam tutaj dla kogo to wszystko robić. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście i że trwacie ze mną, współtworzycie ten kanał i że przybywacie do mnie każdego dnia. Naprawdę każdego dnia, patrząc się na ilość osób, które zostają ze mną, bo według statystyk ponad siedemdziesiąt procent tak naprawdę ogląda tak poza subskrypcją, tak? A tylko ta trzydzieści, to trzydzieści procent ze mną zostaje, więc dużo osób ogląda mnie, co jest dla mnie też bardzo miłe, jak najbardziej, ale y, jednak już jakaś część Was ze mną zostaje i to jest dla mnie niesamowite doświadczenie widzieć, że każdego dnia ktoś ze mną zostaje. Więc dziękuję Wam y, z całego y, serca, drogie panienki. A teraz dla Was czytanie na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy na pracę, finanse, związki, no i single. Ok, no to skupiamy się teraz. Dla zodiakalnych panienek, czyli zodiakalna panna w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego w pracy i finansach. Praca i finanse dla panny. Praca i finanse dla panny w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Co tam jest dla osób spod znaku panny w pracy w czerwcu? Ok. Pokażcie karty. Początek miesiąca. Środek miesiąca. Koniec miesiąca. I teraz związki wasze. Wasze związki. Co w związkach, w relacjach partnerskich u osób spod znaku panny w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Co w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dla osób spod znaku panny w związkach, relacjach partnerskich. Pokażcie wasze związki, relacje. Początek miesiąca. Środek miesiąca.
Hmm? I single. Co u singli spod znaku Panny? Single spod znaku Panny w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Co u singli spod znaku Panny w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego? Co u singli? Co u singli w czerwcu? Pokażcie karty. Single. Początek miesiąca. Miesiąca. Koniec miesiąca. I ogólna taka dla Was karta z radą, przesłanie, przekazem na miesiąc czerwiec. Słuchajcie, w tle czytania macie dziewiątkę kielichów, czyli wspaniale się będziecie czuć na pewno, słuchajcie, czyli będziecie się czuć bardzo dobrze, tacy naprawdę dobrze sami ze sobą, aż tacy pyszni będziecie, tak? Tego y, dobra, które koło Was jest, tych emocji, tego takiego słońca, radości, y, przyrody. Okej, zobaczmy co w pracy. Oj, panny ruszają już z przepracowaniem. Mhm. No tak, dziesiątka, dziewiątka. Yy, słuchajcie, no drogie panny, yy, no na pewno jakaś rewolucja chyba Was czeka tutaj w tej pracy, bo tak, jesteście przeciążone, jesteście przeciążone obowiązkami, pracą, być może godzinami, być może jesteście szefostwem, macie swoją własną firmę i po prostu jesteście no, gonieni, gonieni. Być może te osoby, które teraz są z tych odmrożonych działalności, które ruszyły teraz po tym zastoju całym, i nagle będą miały właśnie tak dużo pracy od początku miesiąca, żeby to wszystko ruszyć, bo tak naprawdę już nie wiecie, w którą stronę, bo macie zasłonięte oczy. No dziesiątka buław to jest takie, słuchajcie, idę, bo idę, już nie mam siły, mam tego za dużo, wszystko mi wylatuje z rąk, ale, ale idę, bo idę, tak? I tutaj macie taką energię właśnie, tak? I słuchajcie, musicie to jakoś poukładać. Dla niektórych, słuchajcie, panien może też tak być na początku miesiąca, że yy, coś się nazbierało w tej pracy. Coś się nazbierało i to nie mówię tutaj tylko o obowiązkach, choć też, ale wiecie, czego się nazbierało? Nazbierało się jakichś sytuacji, takich, słuchajcie, czegoś, co już nie jesteście w stanie tego ze sobą nosić, dźwigać, dosłownie w sobie, tak, w przenośni. I w połowie miesiąca mamy pokazane, że yy, wy musicie z tym zrobić porządek, albo sytuacja jakaś tego się do tego taka pojawi, że yy, będzie trzeba to wszystko oczyścić, będzie trzeba tą atmosferę oczyścić i to wszystko wyjaśnić, tak?
I może tak być, że nie załatwicie tego jeszcze w czerwcu. Dlaczego? Dlatego, że koniec czerwca jest tutaj pokazany jako dziewiątka buław. I znowu, dziewiątka buław to jest takie, wiecie, zrezygnowanie. Nie dam rady pójść dalej. Już nie, nie mam siły, nie chce mi się. Jestem poturbowana, poturbowany w cudzysłowiu i, i nie do końca, nie do końca nie wiem, czy, czy już chcę dokońc-, do, dokończyć to, co zacząłem, zaczęłam, tak, czy, czy iść w to, czy kontynuować, czy po prostu się poddać. No oczywiście nie poddawać się, to jest absolutne, tak? Ale może tak być, że ta sytuacja tutaj w pracy mm, będzie potrzebowała takiego restartu, dosłownie. Chcę mówić to w takim języku, żeby to było też zrozumiałe. Mm, takiego dosłownie restartu, re, jak to się nazywa inaczej, yy, telefon się restartuje, czy tam jeszcze jakoś to się nazywa. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi, tak? O, resetu. Widzicie, słowa mi zabrakło. Takiego resetu. Wasza praca będzie wymagała resetu i, i niestety będzie to ciężki miesiąc w tej pracy i to może dotyczyć wielu rzeczy, obowiązków, natłoku właśnie zajęć dla tych osób, które ruszyły, tak jak mówię, z tymi działalnościami, które były zamknięte, no to na pewno pracy Wam nie będzie brakowało, bo, bo się zacznie dziać, bo się nagle ludzie zaczną schodzić, schodzić do Was i to będzie takie przeciążenie i naprawdę będziecie myśleli, że może nie dacie rady, może nie, nie odbudujecie tego, tak? Natomiast absolutnie nie poddawać się, bo na pewno jest ku temu szansa. Musicie tylko postarać się zrobić taki restart, wszystko jak gdyby od nowa poukładać i, i na spokojnie pomyśleć i na pewno do tego brzegu dojdziecie, tak? Do tego, do, na czym Wam zależy w tej pracy. Czy to będzie też dogadanie się w tej pracy z jakimiś ludźmi, z przełożonymi, współpracownikami. To wszystko to jest pod jednym kontekstem podpięte, tak? Że musicie dać radę. Jest Wam ciężko, ale musicie dać radę i musicie w sobie znaleźć tą siłę. Musicie mm, zrobić taki restart właśnie, tak? Dosłownie. Natomiast no dosyć ciężkawe macie tutaj karty, w sensie takim nie negatywnym, tylko takim ciężkim, po prostu ciężkim takim, bo jesteście trochę tacy prze... będziecie przemęczeni, będziecie przemęczeni, będziecie potrzebowali naprawdę takiego, takiego kopniaka, ale, ale na pewno to się wszystko dobrze skończy. Jeśli chodzi o finanse, to no ale jak gdyby adekwatnie do tego, co powiedziałam, tak, że na pewno te finanse się pojawią, ale też nie tak szybko. No trzeba będzie na to troszeczkę jeszcze po, popracować, podziałać. Może tak być, że tylko coś wpadnie Wam dodatkowo, być może dla tych branż, akurat tak mi to weszło do głowy o tych branżach, bo się dużo też otwiera tych branż, ale być może wskoczą Wam jeszcze jakieś dodatkowe środki, jakieś czy coś z tego tytułu, bo nie powinno być źle z tymi finansami, ale musicie na pewno iść do przodu, nie, nie, nie powinniście roz-, rezygnować, tak? To tak to wygląda, wygląda dla osób spod znaku Panny. Okej. Jeśli chodzi o związki Wasze, o Wasze relacje, Zobaczymy, jak tu praca się może odbijać na związkach. No na szczęście, słuchajcie, jest pokazane, że w tych waszych relacjach to w miarę jest okej, tak? Że te sprawy nie przenosicie tak bardzo do domu, bo, bo dwójka monet, słuchajcie, u Crowleya nazywa się zmianą, ale ta zmiana jest pokazana, że się zaczyna, <laughs> że będzie na dobre, bo po pierwsze, że tu się dobrze czujecie jako ogólna energia, ale tak naprawdę w domu jest bardzo fajnie, tak? Jakieś macie tutaj, wiecie, od, odcinacie się od pewnych takich tematów. Ja to tak widzę, tak? Macie jakieś nowe tutaj swoje sprawy do zrobienia w waszej rodzinie i do tego idziecie i ten czerwiec będzie naprawdę taki bardzo pomyślny, taki naprawdę bardzo yy, rodzinny, tak? Bym powiedziała i I mimo tych sytuacji w pracy, to w domu ukojenie powinniście znaleźć, więc tym się nie musicie absolutnie przejmować, tak? No to tyle, bo ja tu nie będę więcej nic wyciągać, skoro y, widzę, że jest dobrze, tak? Wiadomo, to może być dla każdego, a może być dla nikogo. No, sami wiecie, jak u Was jest mniej więcej, więc y, będziecie wiedzieli, czy to z Wami rezonuje. Single. Single. Słuchajcie, y, drogie single, no u Was jest super, bo bardzo imprezowo, bardzo rodzinnie, jakieś takie imprezy plenerowe, nawet imprezy w domu, spotkania z przyjaciółmi, z rodziną, yy, gdzieś tam jakieś takie, yy, wiecie, yy, tego typu rzeczy na początku miesiąca. Yy, dla niektórych, słuchajcie, nawet bym powiedziała trochę, trochę szaleństwa i trochę jeszcze jakiejś nauki Was tutaj czeka, nie wiem, być może coś kończycie, być może coś tam jeszcze dopinacie, jeśli chodzi o takie rzeczy, ale to muszę powiedzieć. Natomiast ogólnie jest tak, że bardzo podchodzicie do, do życia tak, bym powiedziała, tradycyjnie, z tradycjami. Zresztą to się objawia też tutaj, tak? W dziesiątce kielichów, tutaj rodzina i tutaj arcykapłan to jest osoba bardzo mądra, ale taka też troszeczkę, wiecie, wycofana <clears throat> pod kątem takiego szaleństwa. Tutaj to, to szaleństwo jest, ale wy potem będziecie troszeczkę tacy wycofani, jak gdyby, bo będziecie... Albo potrzeb-, będziecie chcieli porozmawiać z kimś takim, ktoś taki koło was po prostu może będzie też, tak? Bo to też tak może być. Ym, wiecie, no to jest taka osoba, do której można przyjść zawsze po jakąś poradę, więc być może coś takiego u was się pojawi. Ym, natomiast ogólnie jest to y, takie, tak pokazane, że y, wy kierujecie się jakimiś wartościami. Tak bym to powiedziała ogólnie, tak? I ten miesiąc czerwiec jest taki fajny, zabawowy, ale mimo wszystko w tych zabawach, w tych takim biesiadowaniu ze znajomymi, przyjaciółmi, wy się kierujecie jakimiś tam zasadami, tak? I na koniec miesiąca jest pokazane, że mm, może tak być, że się wdacie w jakiś konflikt, w jakąś taką, wiecie, dyskusję, rozmowę, na argumenty, na słowa. Bardzo oczywiście ja mówię tutaj, nie mówię tu o takiej... Ym, Yy, wiecie, no bijatyce na ulicy, absolutnie, tylko takiej, wiecie, no jakiejś takiej mm, rozmowy o, na argumenty, na słowa, na jakieś takie przekonania, tudzież inne rzeczy, może nawet na temat przekonań, ponieważ tu mamy arcykapłana, tak? Ale ponieważ wy się kierujecie jakimiś tam właśnie tradycjami, jakimiś takimi, słuchajcie, pewnymi wartościami zakorzenionymi, to być może, być może tak być, że będzie chodziło o to w waszym środowisku, w którym będziecie, tak? Ale to nic takiego nie, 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 nie widzę, tak? Jakiegoś. Na pewno będziecie mieli tą połowę miesiąca bardzo taką przyjemną, zabawową, więc być może kogoś tam możecie spotkać, również, również tak może być, ale nie jest to tak stricte pokazane. No i słuchajcie, jako wasza rada jest, rada, przekaz taki dla was, no to jest trójka kielichów. No to cóż, tu mam wam powiedzieć, bawcie się, odstresujcie się, no tutaj mówię głównie o pracy. Odstresujcie się, starajcie się znaleźć właśnie tak ukojenie, żebyście nie tkwili w tych zmartwieniach tutaj, oczyśćcie się, tak, z tego przemęczenia, z tego takiego natłoku, bym powiedziała, związanego z pracą, bo tutaj związki czy single super, tak naprawdę super, tak, ja wam tylko mówię, co tutaj jest podkreślone, ale naprawdę macie bardzo fajnie. No i w tle wy się czujecie super. Słuchajcie, trójka kielichów, zabawa, imprezowanie, naprawdę towarzystwo, ludzie, rodzina, jakkolwiek chcecie, to są naprawdę bardzo fajne dni dla was w tym czerwcu, więc można wam tylko pozazdrościć. No może oprócz pracy, ale jeżeli będziecie do tego podchodzić z takim delikatnym dystansem, to też sobie poradzicie. No dlatego te karty może chcą wam o tym powiedzieć i was tutaj przygotować. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie, że jesteście ze mną jeszcze raz, że zostajecie ze mną, że subskrybujecie i do zobaczenia, kochane panny, w następnym filmiku, czy to w, w, w horoskopie, czy w jakichś innych, wiecie o tym doskonale, że warto się rozejrzeć po kanale. Wysyłam Wam serducho na cały miesiąc czerwiec, żeby on był dla Was ciepły, słoneczny i taki naprawdę radosny. Pozdrawiam Was ciepło. Pa, pa!